Józef Wissarionowicz Stalin doskonale zdawał sobie sprawę z pewnej powtarzanej przez siebie często prawdy. Kraj można zdobyć szybko, ale usiedzieć potem na bagnetach jest bardzo trudno. Tyczy się to akcji, którą przeprowadził Donald Trump w nocy z piątku na sobotę. Porwał Nicolasa Maduro, pełniącego funkcję prezydenta Wenezueli. Porwał z Caracas. Dobrze. I od razu szumne zapowiedzi, że teraz Stany Zjednoczone będą meblowały Wenezuelę tak, jak chcą. I byłoby w tym może dużo wiarygodności, gdyby nie fakt, że miesiąc wcześniej, na początku grudnia, Donald Trump osobiście ułaskawił niejakiego Juana Osvaldo Hernandeza, byłego prezydenta Hondurasu, skazanego na czterdzieści pięć lat więzienia za przemyt i handel narkotykami. Hernandez został ujęty przez Amerykanów tuż po wygaśnięciu jego mandatu prezydenckiego Hondurasu, przewieziony do, najpierw do aresztu, a potem do więzienia w Virginii Zachodniej. Cztery lata przebywał w więzieniu i w grudniu, dokładnie drugiego grudnia, prezydent Donald Trump ułaskawił Hernandeza z Hondurasu, a potem, no, niecały miesiąc później, aresztował za przemyt narkotyków i posiadanie broni automatycznej Nicolasa Maduro z Wenezueli. Rzecz w tym, że po pierwsze bardzo trudno jest opanować kraj trzy razy powierzchniowo niemal większy od Polski, który posiada sto dwadzieścia tysięcy regularnej armii i dwieście tysięcy militarnej policji. Jak to się potoczy dalej, możemy być świadkami wielkich, ciekawych napięć. Ale dlaczego nie uderzył Trump na ognisko handlu narkotykami, czyli osławioną Kolumbię ze swoimi kartelami narkotykowymi? Tym bardziej, że z prezydentem Petro nie ma najlepszych stosunków. No nie uderzył na Kolumbię, bo w Kolumbii nie ma ropy naftowej, a w Wenezueli jest. Dziś w komentarzu opublikuję listę koncernów, które na tym natychmiast zyskają, a więc to będzie też poradnik dla inwestorów, w jakie akcje jakich koncernów macie inwestować. Między innymi Halliburton. No, nie zdziwcie się, wszystkie koncerny są amerykańskie. Zapraszam na komentarz.